Cześć, witajcie w 34. odcinku z serii Let's Play Dark Souls. Jak widzicie, zaczynamy w tym samym miejscu co ostatnio, czyli w Lost Izalith, przy tym bonfire'ze. Na początku chcę się stać człowiekiem, aby zupgrade'ować sobie bonfire tak chociaż do 15 potionów, może niekoniecznie 20, czyli na maksa, ale tak do 15 powinno wystarczyć w zupełności. No i w tym odcinku damy się prosto na bossa, nie mam zamiaru zyskiwać wszystkich tych dusz, które straciliśmy w poprzednim odcinku <laughs> przez moją ciekawość i ciekawość świata, no i chęć eksploracji. Teraz już się tam nie udamy, idziemy prosto na bossa, udamy się po tych schodach do góry, wtedy co zboczyłem z tej ścieżki. Boss na moje nieszczęście nie należy do tych najprostszych bossów, dlatego trochę na pewno potrwa ta walka. Jak widzicie, chcę teraz zreperować ekwipunek, właśnie reperuję teraz. Teraz armor muszę znaleźć, o, tu jest Moth i tu jest Havel. Ponieważ ostatnio troszeczkę mój ekwipunek ucierpiał. Tak mam jakąś strzałkę w dół, nie mam pojęcia, co to robi. Dobra, ale stajemy się człowiekiem, ulepszymy sobie bonfire, tak chociaż, jak już mówiłem, do 15. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zaatakuje, chociaż z jednej strony ta lokacja jest w miarę bezpieczna, ponieważ jest ona duża i jest przez to mało jakby odwiedzana przez fantomy. No to ostatnie Humanity do Bonfire'a. Ok. Nie mam pojęcia, co robi ta strzałka w dół na pasku. Pod paskiem zdrowia. Nie, nie tu, nie tu. Wejdę w statystyki. Coś sprawdzę. Chyba nie ma. Kurczę, bo tak mi się coś kojarzyło, że w statystykach można sprawdzić, co robi właśnie taka strzałka. Co robią takie niektóre aktywne efekty, ale wychodzi na to, że nie, bo to pierwsze to jest ręka Pyromancera. Ostatnie to jest pierścień, drugie to jest pewnie też pierścień na życie, a ta strzałka w dół czerwona to... Za nic nie wiem, co to jest. To pewnie jest jakiś tam aktywny efekt, nie wiem. Mam nadzieję, że nie klątwa, choć klątwa to nie powinna być. Ale okej. Jeszcze to dojście. Przez te T-Rexy. Nienawidzę tego dojścia. Nienawidzę w ogóle też tej lokacji.
Ogólnie też się mnie pytaliście ostatnio, już na to odpowiadałem, ale myślę, że mogę już teraz to powiedzieć, bo na pewno nie wszyscy oglądali filmik z Call of Duty z komentarzem, w którym odpowiedziałem na to. Pytaliście się mnie... O, dusza. <laughs> Dobra, pytaliście się mnie o to, czy mogę nagrać lokacje takie poboczne, jak na przykład Ash Lake czy Hollow Tree. Dla mnie nie ma problemu. A, spadłem. Kurczę, teraz naokoło. Tędy nie wejdę. O Jezu, ale schrzaniłem. No to nie wejdę. Dobra, dobra, to już biegniemy. Dla mnie to nie ma problemu, żeby nagrać takie lokacje. Jeśli naprawdę jesteście zainteresowani tym, mogę nagrać, nie ma naprawdę żadnego problemu. To chyba T-Rexy mnie gonią. O! Gonią mnie. Okej, okej. Nie, nie, nie otworzę, nie jestem taki pewny. Nie, bo nie będę taki pewny siebie. Tutaj sobie ustawmy... Nie ten talizman, ten drugi. Ten, dobra. Czyli prawa ręka promanceria, promanceria, czary promancera, lewa ręka lecznicze. Okej. Sprawdźmy, czy to nie jest mimik. Jeszcze raz. Nie, nie jest. Nie powinien być. Nieźle. Soul of Great Hero to z 10 tysięcy, 15 tysięcy dusz? Może przesadzam trochę. Tu kampią na mnie znowu. Ale dobra, dobra, przebiegnijmy sobie. Skoro już mnie zauważyły, to nie ma żadnego znaczenia dla mnie. Teraz tylko byle tylko korzenie, jak najszybciej. Chociaż to nie jest ten korzeń, do którego się powinniśmy kierować. To zobaczymy sobie, chyba T-Rex się przewrócił. Zobaczymy sobie, co jest na górze. Może jakieś skarby? O, coś tam widzę. Oby się tylko nie okazało, że ten skarb też jest jakąś taką pułapką, jak tam ostatnio było. Chociaż nie powinien być, ten skarb jest ukryty, ale w Dark Souls nigdy i tak nic nie wiadomo. O, na szczęście. Był to prawdziwy skarb. Teraz zobaczmy, czy może tu jest jakieś inne zejście, czy coś, bo... Ale ich tutaj jest tych T-Rexów, naprawdę. Gdzie powinniśmy iść? Gdzie jest to? Gdzie jest ten korzeń? Gdzie jest ta rura? Kolumna. Wygląda na to, że musimy zejść tą samą drogą. Tam, o, tam jest. Dobra. Tam jest to wejście do góry i tam jest ta rura. Nie wiem, czy jak zeskoczę, to zginę, czy nie. Ale tędy będzie najszybciej. Dlatego zaskakujemy. O, już lawa mnie konsumuje. Dobra. Się uleczę. I tam. Tak, tam powinniśmy iść. To jest T-Rex, to lepiej chodźmy tędy, tak aby nas nie zauważył. Dobra.
Chwilę zboczyłem z kursu, ale to dlatego, że <laughs> musiałem się podrapać. I gałka mi się troszeczkę skrzywiła. I tak właściwie już zbliżamy się do bossa, bo nie będziemy eksplorować nic, pójdziemy tą najkrótszą drogą. Tak naprawdę pozostaje nam tylko przejście legowiska tych robaczków, ten tunel i boss. I schody na górę i boss już jest. O, będzie ciężko chyba. <laughs> Takie mam przeczucie, że będzie ciężko. Chociaż wierzę w siebie, wiem, że jeśli dobrze rozegram walkę, to może mi się nawet za pierwszym razem uda, chociaż nie można być za bardzo pewnym siebie w tej grze i zapewne wiecie o tym, jeśli graliście, gracie lub tak, nieważne, nieważne. Dobra. Nie mogę jej dać. Chyba z wyskoku atak jest bardziej skuteczny na nich, ponieważ jest znacznie szybszy niż ten, bo tu jest jeszcze to zamachnięcie po ataku. Nie trafisz mnie? Aj, <laughs> sam wlazłem w to. Teraz pożałujesz tego. Szkoda, że ich się nie da przekuć. <laughs> Lubię ten atak. Się uleczymy tym czarem. A tak, no może chwila jest taka jeszcze całkiem spokojna, bo nie są to przeciwnicy jacyś niesamowicie wymagający. To was się może zapytam o to, co chciałem w ostatnim odcinku się was zapytać, ale niestety wyszło jak wyszło i <laughs> wyleciało mi to z głowy. Chciałem się was zapytać, co sądzicie ogólnie o jakości tego mikrofonu, którym teraz nagrywam. Ponieważ po tej troszeczkę przerwie zmieniłem ustawienia, więc napiszcie tak, po pierwsze, czy względem tych ostatnich odcinków przed tą przerwą jakość audio z mikrofonu się poprawiła? I czy ogólnie ona wam odpowiada? Czy wolelibyście, żeby próbował nagrywać może jakimś innym mikrofonem? No lub może ta jakość jest bardzo dobra, albo chociaż wystarczająca. Napiszcie w komentarzu poniżej, ponieważ naprawdę jestem bardzo ciekawy, co sądzicie naprawdę tak o tym moim mikrofonie, którym teraz nagrywam, bo tak się jakoś złożyło, że nikt jeszcze nie napisał, że o, dobra jakość, albo o, jakość jest do dupy, więc nie wiem, czy ona jest taka byle jaka, czy tam taka średnia, czy może jest po prostu bardzo dobra i nikt na to nawet uwagi nie zwraca. Dobra. Teraz wróćmy do gry, bo się rozgadałem, a teraz już nie trafisz mnie. Okej. I pięknie. Już właściwie jesteśmy... O, coś wypadło z niego. Red Titanite Chunk. No nic, kamyk mi się raczej nie przyda. Ale warto zawsze zebrać. Może na przyszłość się przyda, nigdy nie wiadomo. Here? Need head. Nie, to nie jest to ukryte przejście. Już miałem przez chwilę taką nadzieję, że to może być jednak to ukryte przejście, chociaż jednak tak nie jest. Need Hollow. Need Humanity. O, co jest? Co to jest? Jakiś NPC? Nie! Nie dam ci tego czaru zrobić, bo coś mi się wydaje, że to było coś potężne. I ktoś mnie najechał. Dark Spirit, Night Kirk. Nie, to chyba nikt mnie nie najechał. To jest chyba NPC.
To jest chyba NPC, tak samo jak było w Tomb of Giants przed Nito. No, <laughs> już po nim. No, dosyć słaby był. Jeśli się ma taką postać jak moja, czyli taki tank. Sprawdźmy, co jest. Humanity, okej. O, jakaś tarcza w miarę dobra. Z tego, co pamiętam. Pewno lepsza od mojej. Moja ma 68, ta ma 78. Ta waży 6, ta waży 3, czyli ta jest lepszą tarczą. No, trochę mniejsza, tak śmiesznie wygląda. Fajne nawet kolce. Tam nie pójdę. Nie, nie mam zamiaru się tam cofać. Tutaj jest boss. Tu już Bed of Chaos jest na samym dole. Rezygnacja. Jeszcze nie jestem zrezygnowany. Dobra, wchodzimy przez foga i wchodzimy na bossa. Teraz wystarczy, że zjdziemy na dół, a na dole już na nas czeka boss. Tak więc skupienie maksymalne. Boss to ogólnie jest takie gigantyczne drzewko kontrolowane przez, nie wiem, robaczka takiego. Okej, no i to jest właśnie boss. Jak widzicie, jego łapy przypominają takie, mi się to osobiście kojarzy z miotłą. I podobnie nawet atakuje. Zobaczcie, zamachuje się i zamiata przez całą planszę. Jak widzicie, po dwóch stronach... Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale udało się. Po dwóch stronach mamy takie gigantyczne kule jakby. Ała. <laughs> Miałem nadzieję, że nie dostanę, ale trudno. No i w środku tej kuli znajduje się coś, co musimy rozwalić. Po zniszczeniu każdej z tych kul boss jakby dostaje dodatkowego powera. Zobaczcie zresztą sami na filmie. Więc jak widzieliście, wyrosła mu z głowy gigantyczna kończyna z prawej strony. I od teraz będzie znacznie trudniej, ponieważ jeszcze ma on taką możliwość, jak widzicie z... O, prawie zostałem, bym spadł. Ma on możliwość... Chyba go tak nie można zranić, no niestety. Trzeba go w taki standardowy sposób atakować. On teraz, właśnie on teraz ma taką możliwość zarywania podłogi. Nie wiem, czy to on ma taką możliwość, czy to się samo dzieje. Z tego, co pamiętam, to chyba ta droga, po której teraz idę, ten taki pasek innego koloru, jest całkowicie bezpieczną drogą. Więc wolę się trzymać jak najbliżej tego.
Okej, żeby mnie teraz tylko nie zrzucił. Jezu, jeden hit. Jeszcze raz, dobra. I szybko. Nie, nie, nie. Okej, idziemy. Teraz jak dostanę, to zginę. Okej, udało się. Teraz boss będzie miał jeszcze większego boosta. Zobaczycie na filmiku zresztą sami. Jak widać, kolejna kończyna wyrosła, więc będzie jeszcze trudniej. Teraz wystarczy, że podejdziemy na środek jakby bossa i zeskoczymy na dół na gigantyczny korzeń. Przejdziemy po nim do ostatniej takiej jakby kuli ukrytej wewnątrz jego. Jest to jakby serce, mózg, które jedno uderzenie wystarczy, aby zabić bossa. To będzie koniec bossa, jego życia. Wybaczcie za powtórzenie, ale teraz są nerwy. Czemu tu nie ma dziury? O, dopiero teraz się pojawiła. I to tak naprawdę, jak widzicie, to nie jest całkiem prosta sprawa pokonać tego bossa i dojść tam, ponieważ on naprawdę może nas zaspamować atakami. Zobaczcie zresztą sami, co tutaj się dzieje. Prawie spadłem. Okej. Nie wiem, uleczyć się czy... Kurde, no wiedziałem, że zaraz zginę. Wiedziałem, że tak będzie. Ten boss to jest naprawdę niestety skończony spamer jak w Demon's Souls Man-Eater. No nic, dobra, widzimy się w takim razie za chwilę. Będzie podejście drugie. No dobra, a więc <laughs> no, nie udało się za pierwszym razem. Teraz będzie drugie podejście na tego bossa. I can take this. Ja też, nie jesteś sam, kolego. Co to jest? Rezygnacja. Jezu. <laughs> A ta wiadomość jest naprawdę denerwująca. Tak po 20 próbach powinienem jeszcze tutaj przyjść i ta wiadomość. Rezygnacja? Rezygnujesz? <laughs> O, dobra. Nieważne. <sighs> Zjeżdżamy. Nie lubię tego zjazdu. Im bliżej jestem, tym bardziej się stresuję. Tak specjalnie chyba na psychikę musi działać. Nie wiem, biec po te dusze czy nie? Czy biec prosto? Dobra, pobiegniemy po te dusze, bo tam sporo było. Kilkadziesiąt tysięcy i humanity jedno. Okej, może się uda, może się uda! Jest skok, jest, jest! Nie! Nie! <laughs> O Boże, nie! Ale teraz zlamiłem. Dobra, widzimy się za chwilę. A więc kolejne już podejście na tego <laughs> niesamowicie masakrycznie denerwującego i przegiętego bossa. Nie wiem już, które to jest. Nie wiem, które to jest, bo tu już naprawdę nie wiem, chyba godzinę siedzę na tym. Teraz przed chwilą jeszcze jak dochodziłem, to prawie zginąłem po drodze i tyle dusz by przepadło.
<sighs> Tylko jeden czar heal mi został, jak widzicie. Naprawdę hardkorowo było. No, miłe powitanie, może byś jeszcze mnie spalił, zanim zjechał do ciebie, to by było dopiero fajne, wiesz? Dobra. Ten boss w ogóle nie jest przegięty, spokojnie. Czekajcie, może teraz się uda. I a! Kurde, naprawdę wielkie dzięki za zniszczenie moich marzeń, jak już byłem parę centymetrów od tego miejsca. Dobra, ale może teraz się uda. I... Jest! Jest! Jestem, dobra. Czemu? Czemu? Nie! Zły przycisk. Czemu się uleczyłem? Znaczy, widzimy się za chwilę. Okej, wiecie co? Tym razem bez komentarza, bo chcę się bardziej skupić. Pierdolę, nie robię. Okej, wiecie co? Może tym razem jednak z komentarzem postanowię to chyba nagrać z komentarzem, tak? Ale dlatego nie, że teraz się czuję na siłach. Zrobiłem sobie przerwę tak z pół godzinki. Dlatego z komentarzem ze względu na to, że chcę może wypróbować samobójczą taktykę, która nie przyniesie mi na pewno sukcesu, ale nie zaszkodzi spróbować. Jedna śmierć w tą czy we w tą, co to jest za różnica? W Dark Souls tylko brakuje licznika śmierci, naprawdę. To by było jeszcze świetne. Taktyka moja będzie polegała na tym, aby ubrać jak najlżejszy ekwipunek. Jeszcze chyba buty. No, jeszcze buty. Jak najlżejszy ekwipunek, przebiec to, przeskoczyć. No i może wreszcie to przejść. <laughs> Miło by było w końcu skończyć to. To jest chyba naprawdę najgorszy boss. Najgorszy. Najbardziej się nad nim trudzę. Najwięcej trudu on mi zabiera naprawdę, no. Dobra, nieważne. Zobaczymy. Może teraz się uda. Mam nadzieję. Jestem trochę wypoczęty psychicznie, <laughs> ale nie do końca. I przewrót, aby zniwelować ten okres stania w miejscu. Dobra. I jest dobrze, jest dobrze! Dzięki po raz kolejny za zniszczenie marzeń, chociaż... Nie, nie mogę teraz przez to przejść, bo dostanę znowu z tego denerwującego ataku, a on mnie atakuje! No i po co być sprawiedliwym? Robi jeden atak, a kończy drugim. No jest naprawdę najlepszy boss. I jest najbardziej sprawiedliwy. Dobra.
Czas na ostre wejście, jak na tanka przystało, użyłem Iron Flesh, jak widzicie, przed rozpoczęciem nagrywania. Ruszam teraz. Mam gdzieś tego jak ataki. Zobaczymy, czy on będzie w stanie mnie tak na masakrycznej odległości odrzucać tymi swoimi miotłami. No, mam gdzieś ten czar. Jestem tankiem takim, że nawet chodzić nie mogę, więc nic mi tym i tak nie zrobisz, możesz sobie w dupie pogrzebać tym ogniem. Naprawdę jestem teraz zdenerwowany. Poważnie. I jestem zdesperowany, a jeśli ja jestem zdesperowany, dzięki za pomoc! <laughs> O, ej. Nie no, bez kitu. No proszę cię. Co to miało... Nie, co to miało być? No proszę, powiedzcie mi. Aha. Żeby nie było zbyt łatwo, to może jeszcze byś mnie tu zabił. Dobra, <laughs> chodźcie szybciej. Jeszcze mnie tutaj zabije, to będą dopiero jajca. Zgiń! Durny, przebrzydły robalu! To przez ciebie musiałem się tak męczyć. To ty jesteś źródłem tych problemów i moich nerwów. Udało się. Wow, co to było? <laughs> Bonfire mnie chciał zabić jeszcze. Wiecie co, spadajmy stąd, bo ta kraina jest cała, całkowicie nastawiona przeciwko mnie w 100%. <sighs> Ale wreszcie się udało pokonać tego bossa. To jest największa zaleta. To jest największy plus. Okej. Mogę chwilę odetchnąć z ulgą. Użyjmy sobie wszystkie dusze. Zróbmy trochę porządek w tym ekwipunku. No, trochę dusz teraz będę miał po pokonaniu tego bossa. O cholera. Chyba nie wziąłem moich dusz, które zostały po drugiej stronie. No to przejdziemy sobie po tym korzeniu. Nie ma sprawy. Cofnę się po nie. Tylko najpierw użyję te wszystkie dusze. Bo lubię mieć na sobie bardzo dużo duszy, jeśli wiem, że jestem bezpieczny. Fajnie tak chodzić sobie z taką dużą ilością dusz przy sobie. No okej, ostatnia dusza. No to chodźmy po tamte dusze, które tam zostały. Proszę, żeby ten korzeń nie zniknął. Dobra, zrobimy tak. Jeśli korzeń zniknie, czyli zniknął, nie ma możliwości przejść tam. <laughs> Jezu, widzę duszę. No trudno, no. Co zrobić? Moje malutkie dusze. No, malutkie, 50 tysięcy to pokaźna sumka dusz, ale... Dobra. Nie mam naprawdę zamiaru się tam cofać. Już mam gdzieś te dusze. Najważniejsze jest to, że jestem trochę na plusie, jeśli chodzi o duszę, bo mam 100 tysięcy w końcu. Na początku miałem bardzo mało, jeśli cokolwiek miałem.
No więc możemy się wrócić i złożyć tą ostatnią, chyba ostatnią, czy to jest ostatnia dusza do tej wazy potrzebna z tych lordów? Czekajcie, policzmy. Pierwszy to jest Sif the Scaleless, potem Nito, teraz Bed of Chaos i czwartym bossem z tych lordów, bo pamiętam, że są cztery. Four Kings, tak, Four Kings, no. Czyli mamy już cztery. Czyli to była ostatnia dusza. Dobra, to złożymy w takim razie ostatnią duszę i w następnym odcinku idziemy do tych lokacji pobocznych i te bossy poboczne także postaramy się zabić. No dobra, no to schodzimy na dół, złożyć ostatnią już duszę. <laughs> Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, ponieważ strasznie zgubiłem... Strasznie straciłem poczucie czasu, przejmijmy to. Straciłem poczucie czasu, więc nie wiem, czy ten odcinek trwa 15 minut, 10 minut, 40 minut, <laughs> może nawet godzinę. Naprawdę nie wiem, ile z tego wyjdzie. A teraz jest przerywnik ostatniej duszy, więc się wyciszam. Okej, udało się, jak widzicie, oficjalnie, ogólnie w tym momencie moglibyśmy już zakończyć Dark Souls. W następnym odcinku byśmy mogli już zakończyć Dark Souls, byśmy poszli tam, zabili ostatniego bossa i byłby koniec gry. Ale skoro wam się ta seria podoba, dlatego zdecydowałem, że przedłużymy ją trochę o te wszystkie, wszystkie lokacje, o jakich nie zapomnę. Więc udało nam się wreszcie przejść już, no, nie licząc tej ostatniej wyprawy, cały wątek główny Dark Souls. Naprawdę fajnie się to wszystko udało. No, hardcore trochę był na tym bossie, na tym Bed of Chaos, ale się udało, to jest najważniejsze. Nic więcej nie ma dla mnie znaczenia, że się udało pokonać tego bossa. To jest właśnie zawsze największe osiągnięcie i my to znowu możemy sobie powinąć, bo lepiej pominąć coś, co już widzieliśmy milion razy. Okej. Tylko was jeszcze chcę przeprosić, że nie wiem, ile ten odcinek trwa, więc jeśli jest za krótki albo za długi, to wybaczcie, ale naprawdę straciłem poczucie czasu, bo musiałem co chwilę latać z pokoju do pokoju, bo ja mam playa i nagrywarkę na komputer w innym pokoju, więc musiałem raz robić pauzę, potem biegać, nagrać i tak dalej, i tak dalej. Co każdą śmierć, więc policzcie sobie, ile razy musiałem zapierniczać w tą i we w tą, <laughs> więc przez to głównie straciłem poczucie czasu. No i to tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnym odcinku z tej serii. Trzymajcie się. Na razie.